LEGO Star Wars siedem dziewięć pięć dziewięć Geonosian Starfighter. Przeznaczony dla osób w wieku siedem dwanaście lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki: Commander Cody, Ki-Adi-Mundi i pilot Geonosian Starfighter. Geonozjański myśliwiec o wymiarach dwadzieścia pięć centymetrów długość, siedem centymetrów wysokość, który ma otwierany kokpit, obrotowe działko laserowe i wyrzutnię torped protonowych. Zestaw składa się ze stu pięćdziesięciu pięciu elementów. Gdzieś bardzo daleko, na odludnej planecie Geonosis, dowódca klonów Cody i mistrz Jedi Ki-Adi-Mundi przygotowują armię klonów do kolejnego szturmu na fabrykę droidów separatystów. W trakcie szczegółowych przygotowań dostrzegają pędzący w ich kierunku geonozjański myśliwiec. Model ten jest świetnie wyposażony. Ma potężne działo laserowe zamontowane na wieżyczce i wyrzutnię torped protonowych. Czy zdołają się obronić? Sam zadecyduj, jaki będzie finał tego spotkania.
Inne zestawy z tej serii.